Witajcie! Dzisiaj mamy pierwszą niedzielę adwentową i może nie będziemy przygotowywać wieńca adwentowego, ale chciałabym Wam pokazać, jak przygotować cztery świeczki, które mogą symbolizować właśnie nadchodzące Boże Narodzenie i czas, do którego się zbliżamy. Hello everyone! Today I'm gonna show you how we can make four candles that gonna be the symbol of coming Christmas. Normally in this time we are preparing the Advent wreath, but this time I decided to show you something a little bit different, easier, so if you late you won't be missing anything. Do przygotowania naszych świeczek potrzebujemy, to prepare it, we need some tea candles, takich podgrzewaczy. I take some sand, I didn't find nothing more. Trochę piasku albo takich kamyczków. Nie znalazłam więcej, więc jest tyle. Maybe some pearls, takie koraliki. I have a mix of different pearls here, so maybe I will use some of them too. Tutaj mam mieszaninę różnych perełek, więc może też coś z tego użyję. Scissors, nożyczki, sewing thread, czyli nici, some branches, czyli jakieś gałązki. I got also some different threads. Mam też różne inne nici, czyli takie wiązki i kokarda. Just like this. And four equal jars. I cztery takiego samego rozmiaru słoiki. So first you need to put off all the stickers that can be on the jar. Najpierw czyścimy wszystkie słoiki, żeby tutaj nie było żadnych naklejek. And we can start to prepare it. I możemy zaczynać to przygotowywać. So first I put my little stones here inside. Najpierw umieszczę moje kamyki w środku. I try that they will be the same amount in each one. Postaram się, żeby w każdym była ta sama ilość.
Okay, I think that now it's more or less the same. No, myślę, że teraz już mamy w każdym mniej więcej tyle samo. So first I'm gonna take the green ribbon, więc najpierw wezmę zieloną wstążkę. Wrap it around a little bit longer. Owiniemy to trochę z daleka, tak, z takim zapasem. And just cut it in the end. And now we need to prepare three more. I przygotowujemy jeszcze trzy kolejne wstążki. So my ribbons are now more or less the same length. And then I'm gonna take also maybe this one. Also I'm gonna make the same length as the ribbon. Więc moje wstążki są teraz tej samej długości, mniej więcej tej samej. I teraz wybrałam sobie ten sznurek, który też potnę na cztery kawałki, żeby były tej samej długości. They are ready now. Wstążki są gotowe. So I'm gonna take one ribbon and one thread now. Wezmę teraz jedną wstążkę i jedną wstęgę. I wrap it here around and make a knot in the end. Więc wiążemy to dookoła i wiążemy tutaj na końcu. Może to będzie trochę wyżej, co? Okay, it looks like this. Udało mi się, wygląda to w ten sposób. Teraz wezmę sobie wcześniej przygotowane gałązki. Now I take some branches that I prepared before. And I'm gonna fix it here. I przewiążę to tutaj. You maybe need some help to do this. Może będziecie potrzebować trochę pomocy, żeby to zrobić. Ask someone if you have a problem with it. Jeżeli będziecie mieli z tym problem, zapytajcie kogoś o pomoc. Okay. And I maybe take here something fancy. Może wezmę tutaj coś ciekawego, kolorowego. I like this one. Podoba mi się ten. And just put it like this. I włożę to w ten sposób. Oczywiście Wy możecie dać cokolwiek posiadacie. Of course you can put there anything you have at home.
Okay, now I try to make a knot here in the end, but it could be a little bit tricky. So I'm just gonna try if it's gonna work. And I make a double knot. A więc zawiążę to tutaj na dole, ale to może być trochę trudne. I zrobię podwójny węzełek. Okay, now it's ready. Więc jest to gotowe. And I gotta cut it. The ends. I będę podcinała te końcówki. Now I'm gonna try to make a bow. I think it goes like this. Here. I have to short my ribbon. Moja wstążka jest trochę za krótka, ale spróbuję tutaj u góry zrobić taką kokardkę. Okay, don't look perfect, but it's okay. Nie wygląda perfekcyjnie, ale jest gotowa. So the last thing is to just put a candle inside. I ostatnią rzeczą jest włożyć do środka świeczkę. I take the second one and I do exactly the same as before. Biorę kolejny słoik i robię dokładnie to, co wcześniej, czyli wiążę te wstążki naokoło słoika. This time I want to take a pearl. Tym razem chciałabym wziąć sobie tutaj taką perełkę. So I put it like here and make a knot. Więc przewlekłam ją przez nitkę i zrobię pętelkę. I do it like this. Robię to w ten sposób i przewlekam tutaj. Odcinam końcówkę. I cut off the end.
And now I'm gonna choose another branches. Wybieram kolejne gałązki. Może takie. To jest nawet taka mała szyszka. Here is also a little tiny thing here. And bend it here. One. And then I take the little pearl here. Wezmę małą perełkę tutaj. I znowu jeszcze raz wiążę. And bend this one more time. I also gonna make a ribbon, the bow like before. Będę robiła również kokardkę jak wcześniej. Myślę, że ta wygląda całkiem nieźle. I think that this one looks really cute. This I'm gonna leave a little bit, the thread, but I cut a little bit off. No i tej nitki tutaj trochę zostawię, ale odetnę końcówki. Now I can just put a candle inside. I możemy włożyć jeszcze świeczkę do środka. My next jar is decorated with these little tiny shells. I think it's called cowrie. Mój następny słoik jest udekorowany tymi malutkimi muszelkami kauri. In Africa they believe that are bringing you a lot of luck, so this is what we want for this Christmas. W Afryce wierzy się, że muszelki kauri przynoszą szczęście i ja myślę, że absolutnie jest to coś, co życzymy sobie na święta. Mój ostatni słoik wygląda w ten sposób. My last jar looks like this. I just take some threads and put it together. Wzięłam po prostu kilka koralików i związałam razem. My four Advent jar are now ready. Moje adwentowe słoiki są już gotowe. If you want, you can also put there some numbers or write it on the jar or glue it on a piece of paper. Jeśli macie ochotę, możecie napisać na słoikach numerki z dni kalendarzowych albo przykleić na kartce papieru coś takiego. And of course, if you liked the video, please like and subscribe. Oczywiście, jeżeli podoba Ci się ten filmik, zalajkuj i subskrybuj. So bye now. Do zobaczenia.